Jest. Kociara się nie ze mną.
Emma to jest wąsik.
Tak. Nagrywamy pierwszy odcinek z Kogamy, jej!
U mnie reklama leci stoperan.
Jeszcze antistres.
Czekaj, bo ja muszę wtyczkę uruchomić. Zapomniałam.
Ja nie muszę uruchamiać. It's magic.
Musisz, ja muszę wtyczkę uruchomić.
Moi drodzy, mam dla was zadanie.
Dla mnie.
Moi drodzy, weźcie swój bieżący wiek, odejmijcie od niego 2 i dodajcie do niego 2. Tyle właśnie masz lat. It's magic. Do niebieskich dołączaj.
Magic. Stoperan plus.
Magia! Mój ulubiony parkour, jej!
Wieżyczka. Może tak.
Ja zawsze...
Słucham?
No to mój ulubiony parkour, nie pamiętasz, czego wczoraj przechodziłyśmy?
No tak, ale na którym jesteś ten kolorze?
Kurde! Na niebieskich. Właśnie próbowałam doskoczyć, ale to skokami zrobili.
18, 2, 6.
O, weszłaś. Dzień dobry.
Pani na mnie zaczeka, kurczę.
Niech pani się tutaj zapisze. Bo ta pani oczywiście jak się nigdy nie zapisze, to nigdy nie zginie.
No właśnie. A się tu zapisuję.
I od razu jej. A, byłam tak blisko.
Gdzie ty jesteś?
It's magic!
Gdzie ty jesteś, Iza?
No zgadnij.
Widzę cię. Pomachaj. Widzę cię. Widzę cię.
Potem znowu będzie zaczynała od nowa i co będzie?
Zaczekaj, Iza, ale zaczekaj na mnie, bo ja jestem teraz w fladze obecnie.
Weź sobie tutaj zaznacz flagę, a nie, ciągle będziesz od początku wychodziła.
Wiem.
It's magic! Bo ty sobie nigdy tej flagi nie zaznaczysz.
Iza. Jej. Kurde.
I zaleci. Jej!
Jej, zaznaczyłam flagę, ale weź mi skrzynkę zostaw jakąś.
Jak ja ci mam to wszystko pozostawiać?
Jezu, zostawiłaś mnie, ale zaczekaj.
I tak czy siak zginę. Flaga! O! Cześć, Ola!
Iza, ale przestań.
No czekam na ciebie! To ty się spowalniasz jak krowa na studniówce. Jej, it's magic!
Ja? Ona... Tak? Iza!
Serniczku, nie, nic, nic, nic!
Iza, jakoś niewyraźnie cię widzę i słyszę.
A wiesz, co ty mi zrobiłeś? Na Kogamie?
Słucham?
Tak wniknąłeś tą podłogę i potem się pojawiłeś na fladze.
Jej!
Niebiescy! Znowu! Ponownie! Jej!
Ale to my! Iza, ale to my jesteśmy.
O! Kurde, tam.
Widzę cię. Jestem tu.
Nie widzę cię.
Chodź pod drogę. Wyprzedziłam cię.
Ty świnko mała. Zaznacz sobie tutaj flagę.
Ja już jestem przed...
Ty, ja nie zginęłam tu. A.
<laughs> Biegniesz ci przed ekranem.
No ludzie tego świata, co wy nie wie? Ja pierwsza!
Kurnia, skrzynki. Ja pierwsza. Jej, wyszłam na prowadzenie.
Zginę.
Kurde, zaraz zginę.
Zginie, będę tutaj czekała sobie na skrzyneczki.
Iza, ja cię niewyraźnie słyszę strasznie.
Naprawdę?
Naprawdę. Iza!
Co?
Ja, zaraz zginę przez ciebie, no właśnie.
Nie przeze mnie, byłam pierwsza. Ale bardzo fajny pomysł z tymi apteczkami, że oni tutaj dali.
Pół pierwszej
A nie jakieś paseczki do paczki, te pa i te pa. Czekam na ciebie, wiesz? Niebiescy chyba znowu wygrają.
Jestem.
Nasza drużyna znowu wygra chyba.
Jej.
Zapisz się!
No już się zapisałam, ale ja cię naprawdę niewyraźnie słyszę.
I zaraz będzie
Ja ciebie też.
Widzę.
Wow! Zginęłabym.
Wiesz, co Mila powiedziała?
Co?
Że ty jesteś ślepa.
Co?
Że ty jesteś ślepa.
To powiedz mi, że ona też.
Jezu, kurde, nie zaznaczyłam.
Wiesz, a ja się zaznaczyłam. Zaznaczyłaś się!
O, zaznaczyłam się.
Bo przebiegłaś przez to. Tak dosłownie obok tego przebiegłaś.
biorę.
Boże, nie!
Ale nagrywa.
Uff.
Nagrywa.
O Jezu, schody marmurowe nie.
Moi drodzy.
Mój największy wróg.
Co?
Schody marmurowe. Mój największy wróg, schody marmurowe.
Ty tu już to przeszłaś? Moi drodzy, zgadnijcie na czym ja gram, na laptopie czy na kompie. Ola, nie podpowiadaj.
I tam wyłącz to.
Przepraszam za moją siostrę, ale ona... Nie, nie, moja flaga!
Spadłam ze schodków marmurowych.
O Boże, nie wiesz mi, gdzie się flaga wbiła.
O, witam. Jesteś na mnie.
Ale na tobie nie.
Jezu!
Cześć, jesteśmy bliźniaczkami. Tylko że jestem trochę inaczej ubrana.
Ty masz ciemniejsze włosy. Boże! Spadłam. Nie, ty! Nie spadłam. Ja jestem po prostu.
Iza, ale weź na mnie zaczekaj, proszę cię.
Ale co?
No bo ja te... Spadłam.
Bo ja tam tego już mogę spadłaś. Nie, no mnie też spadłam! Cześć.
Witam. Ale te schodki marmurowe są najgorsze. Ja stoję na skraju. Widziałaś, jak ja stałam na skraju?
Też tutaj mogę ci postawić na skraju, ale oczywiście spadnę.
I spadłam właśnie.
Wow. Bo ja stałam na skraju, jeszcze dobrze i nie spadłam.
No ja też staję na skraju właśnie. Na skraju wszystkiego.
Wow, była...
Minęłam.
Zapraszamy na Kogamę.
Tak. Mój login to ciasteczkowy AA, a językociara 60.
Och. Jak na mój planet. I to samo hasło mam. Bo nie chcę wymyślać kogama.pl czy tupo. Jakoś tam.
Ale w sumie to...
Znowu niby sobie wygrali! Jakim cudem? Nie muszę się zapisać, żeby tutaj być. Nie!
Tak, graliśmy!
I dodaję nam XP. Przepraszam.
Iza, gdzie jesteś? Ginęłam.
Co to śpiewa ty?
Emila, Iza nas nie słyszy, ja nie mówię coś tam. Iza, ja cię nie słyszę, bo Mila coś tu gada. Nie wiem.
Ona mówi o. Sysia, ja idę pierwsza, to ostatnia. Julko, ja idę pierwsza. No Boże, nie!
Gdzie ty jesteś, Iza?
Boże!
A gdzie ty jesteś, Iza?
Już przeszłam ścianki.
Są.
Sysia będzie ostatnia.
Jezu. Gdzie ty jesteś?
Na apteczkach.
Mili, muszę dać kompa, nara.
Pa. Tak, moi drodzy.
Okej. Będzie mi się tęsknić.
No.
Oddawaj!
Szkoda. Przejdziemy sobie to do końca i kończymy odcineczek. I to będzie następny zapewne. To tak, moi drodzy, żegnamy się. Pa. No tak na fladze pięknej tutaj przy flagą trzymamy się za rączkę. Sysia, nie przeszkadzaj! I takim cudem mówię wam pa.